Cześć, z tej strony B123 i witam w kolejnym odcinku z gry WWE Supercard. No i tak, kolejnych zawodników troszeczkę poulepszałem. Znowu oczywiście, a jest to chociażby The Miz, którego już naprawdę spoko ulepszyłem, a także Chris Jericho, który aktualnie już nie jest zawodnikiem WWE, a innej federacji, jaką jest All Elite Wrestling. Ale Goldberga też jeszcze troszeczkę ulepszyłem. O, tutaj mamy jeszcze Lesnara, w sumie jego mógłbym ulepszyć. I chyba więcej nie ulepszyłem, także myślę, moglibyśmy zagrać Ring Domination, a później ewentualnie Wild. I zacznijmy w sumie od Uso od razu, od najlepszej karty. I Orton. I tutaj. No właśnie, akurat chciałem challenge'ować Ambrose'a, ale no dobra. No tutaj niestety mogę przegrać. No i tutaj nawet jak wystawię Sheamusa, to niestety nie mam szans z tym Goldustem, bo jest zbyt dobrze ulepszony, tak? No niestety przegram. Ale to nic, i tak dostanę w tym trybie ten, zależnie od ilości po prostu punktów, będę mógł tutaj... O, i zdobyłem część. Właśnie, bo tutaj te różne części się dostaje, żeby ułożyć z nich jedną kartę, którą dostaniemy, więc troszeczkę zajmie na pewno zobaczenie, co to za karta i dostanie jej jako nagrody. No ale cóż. Troszeczkę pogramy. Jeszcze myślę z dwa meczyki w Domination i później możemy przejść na Wilda. No dobrze, Randy Orton. Jeff Hardy. The Miz, no niestety dość porównywalne, ale zobaczymy. Oj, wygrywa mój zawodnik, bardzo fajnie.
Tutaj dajmy Goldberga. No właśnie nie chciałem challenge'ować. W ogóle kto to jest? A, Fandango. Oczywiście Fandango jest gorszy od Goldberga, no ale dobra. Ale to jest tylko karciana gra. Właśnie, propos Goldberga, to ja bym może nagrał filmik o Super Showdown. Bo to też nie jest głupi pomysł. Remis. A nie, wygrywam jednak. Źle obliczyłem. No i bardzo dobrze, że tak się stało. Spróbujmy tu. Też nic. No i też niestety nic. Nie wygraliśmy, a szkoda. Znaczy chodziło mi o kolejną część, kolejny element. To przenieśmy się na Wilda. Jestem już w wyższej dywizji, w wyższej lidze, tak jakby dobierania mi przeciwników na Wilda. I to zależy właśnie od moich, jakie są moje najlepsze karty, od tego to zależy. Mail solo, no oczywiście bierzemy tutaj. O, Jey Uso kontra Jimmy Uso i do tego jeszcze taka sama karta. Czyli Tytan. No ciekawie. Ale mój Jey wygrywa bardzo ładnie. No. Oj, tu oczywiście wezmę Randy'ego Ortona. A moim rywalem Braun Strowman też ładnie ulepszony. I RKO mamy na Braunie Strowmanie i wygrywamy. Tag Team kobiet. Wygramy. Także 3-0, bardzo ładnie. Zwyciężam. O, ale mam tych tutaj do wyboru. Bardzo dużo kart, no i bardzo dobrze. Że pewnie będą takie słabsze karty, więc też nie ma się co zbytnio cieszyć. Ale ważne, że mamy dużo szans, może coś... A nuż coś trafimy. O, tu wszystkie wybierzemy.
Tak, rogi teraz, środek, teraz rogi. Teraz góra, dół, prawo, lewo. No nic niestety. Ciekawego. Tyle, że w dużej ilości, ale... No tutaj naprawdę ci niektórzy goście, jakie mają statystyki, 48 tysięcy zwycięstw i jeszcze 5471 porażek, czyli rozegrał gość ponad 50 tysięcy walk. Nie wiem, jak on to robi. Musi już bardzo długo i to ostro cisnąć. No to już naprawdę takie statystyki mieć to. Bo byśmy to mogli ulepszyć. Może to u Charlotte. Zobaczmy, czy coś to w ogóle da. Next page. I Rowan, i Harper, i Sheamus. Już naprawdę dobrzy zawodnicy, ale szkoda, że słabe karty. I Lesnar. No a dość nawet sporo ulepszyła się ta Charlotte, także nie jest źle. Ma takie statystyki przyzwoite. O, jest lepsza od Becky teraz. O, to mógłbym zastąpić nią Becky w moim deku. Bo jest już o sporo lepsza, także dobra. Także znowu swój deck ulepszyłem. Jestem tutaj blisko, żeby jeszcze w kolejnej lidze być. 19 w lidze, no dobra. I grajmy kolejny meczyk. Male solo, no i oczywiście Jeya Uso biorę. A moim rywalem, no Baron Corbin, dość solidna karta. Ale powinien przegrać z moją. Także też tak się dzieje. Teraz Randy Orton oczywiście. A moim rywalem, no Seth Rollins, fajna karta, ale też słabsza.
I jeszcze solóweczka. No i tutaj już przegram, będzie punkt dla przeciwnika, ale wygrałem, całe szczęście. Eric Rowan z WrestleMania 34. Jeszcze jako członek Bludgeon Brothers. I czy coś trafię? No raczej nie. No niestety miałem rację. No dobrze, tutaj zobaczę, czy jakieś inne tryby jeszcze mógłbym zagrać. W tym też nie pamiętam, żebym grał. To jest w ogóle taki dziwny tryb, trzeba czekać nie wiadomo ile minut, żeby cokolwiek zagrać. Dobra. Więc w takim razie myślę, że w tym odcinku to by było jednak na tyle, także do usłyszenia w kolejnym. Cześć!